Dobrze, i dalej kolejne pytania.
I też mi się to za, tak trochę nie podoba, że on odciąga mnie od tych rzeczy właśnie, od tego typu takich spraw właśnie wgłębiania się w ogóle, bo ja też jestem taką osobą, że ja przygotowuję się do apostazji, żeby odejść w ogóle z religii katolickiej, jestem już na to bardzo mocno nastawiona, tylko muszę po prostu pojechać do mojego miejsca zamieszkania, żeby tam akt tego chrztu wziąć i w innej parafii to załatwić, a jednak moja rodzina jest bardzo przeciwko temu i taka nagonka jest na mnie pod tym kątem, nie?
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Bo ja też syna nie chciałam do komunii dać i, i widzę, że no, trochę bałaganu się z tym robi, bo oni po prostu mnie nie rozumieją, czemu ja to robię w ogóle, dlaczego taką drogę obrałam, nie? Że tam po prostu Bóg mnie opuścił, że i tak dalej, no tak jak to, jak to jest na tej zasadzie, tak, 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 że po prostu jakiś tam ten, nie wiem, jakaś, jakiś diabeł mnie opętał i tego typu rzeczy.
Tak, tak, standardowo. Tak, sekta.
I żadne, tak, i żadne wyjaśnienia w ogóle nie docierają. Ja mówię, że ja nie chcę być w żadnej religii, ja chcę być samodzielną, niezależną istotą, bo wiem, kim jestem i ja chcę to robić z poziomu własnej duszy, a nie, a nie z jakichś, nie wiem, poziomu jakiegoś tam programu, czy, czy jakichś istot, które uważają się za bogów i tak dalej, ale nie ma tego zrozumienia. Po prostu ja tak jakbym spotkała się z takim murem, jakby, no nie wiem, nie wiem, no po prostu z brakiem zrozumienia, tak?
Mhm.
A oni nawet nie chcą zrozumieć. Po prostu ja mam robić tak, jak jest, zgodnie ze standardami, bo nie mieszczę się w tych schematach jakby myślenia, życia, jak to oni mówią w społeczeństwie i to mówią moi rodzice i mąż i tak dalej, że trzeba w coś wierzyć. A ja mówię, wierzę, no wierzę w własną duszę i, i, w, i w pierwotne źródło stworzenia, tak? Ale na przykład no, nie wierzę w Boga Jahwe żadnego, tak? To nie jest mój Bóg, mówię im to. To nie jest mój Bóg żaden, tak? To jest istota tak samo równo jak my, jak ty i ja, czy tam, jak, jak to mówię do mojej mamy. I dlatego nie chcę, nie, nie, nie uważam tej istoty za jakiegoś Boga, tak? Ale to nie dociera, nie w ogóle, jakbym, jakbym mówiła, jak, jak, jakbym z kosmitami rozmawiała w ogóle.
Mhm.
I też tego właśnie, i cały czas, no, no nie wiem, cały czas jak, jakby ktoś mi kładł kłody pod nogi w moim życiu. Wszystko jest takie, wszystko nie jest tak, jak powinno być. Ja wiem, że coś jest nie tak cały czas.
E, wszyscy, bez względu na to, w jakiej byśmy się nie przejawili przestrzeni i w jakiej rasie, pochodzimy z najczystszego źródła świata i miłości. Każda istota, bez względu na to, tak, bo zadałaś pytanie, czy jestem istotą duchową i tak dalej.
Ja to wiem. Mhm.
Chodzi o to,
Duszową. O duszę mi chodzi, tak.
chodzi o to, <clears throat> że Wszystko zależy od tego, jak na to się zapatrujemy.
Mhm.
Dlaczego? Dlatego, że nasza esencja, nasze główne jakby nasza dusza, czyli ta, tak zwana naddusza, ona jest naj, naj, najczystszym źródłem światła i miłości i ona nigdy nie schodzi z żadne, żadne wcielenie.
Tak. Mhm.
E, I ona jedynie co, to wypuszcza cząstki siebie, żeby doświadczały w różnych, w różnych przestrzeniach, w różnych rasach.
Tak.
I żeby mógł, i żeby i z tego, co ja osobiście czułem, widziałem, nie ma istot, które nie, nie posiadają takiej cząstki duszy, dlatego że nie mogłyby funkcjonować ich ciało.
Mhm.
Bo to jest połączenie z, ener- z energią, która jest energią na
Energie-
E, znaczy nie, tu moment. Bo są istoty, które są stworzone przez na przykład ciemne rasy i one nie mają duszy, bo one są jakby tworem e, istot ciemnych.
Tak. Hybrydy, tak? Ba- bardziej o to ci chodzi?
Tak, szaraki to jest najlepszy przykład.
No tak, no tak.
Szaraki są stworzone przez reptilian.
Takie bioroboty, no bioroboty nawet, nie wiem czy bioroboty, bo oni bardziej chyba energetyczni też są.
Więc y, <clears throat> są istoty, które istnieją, które e, nie mają duszy. I właśnie jakby ciemne istoty wręcz e, szantażują, straszą te istoty, że oni są jakby ich bogami właśnie, władcami, że właśnie źródło ich nawet nie przyjmie, że one, jeżeli ci władcy nie zechcą, to kiedy dojdzie ich koniec i znikną, że nie odrodzą się już w kolejnym wcieleniu, że dla nich jest koniec życia, koniec, nie ma nic.
Okej. Mhm. Tak. Mhm. No tak. Mhm.
I te istoty bardzo się boją i robią wszystko dla tych swoich panów, żeby oni zechcieli ich jakby od w nowe wcielenie po tym jakby wcielić.
Mhm.
Tak naprawdę ich trzymają w takim pułapce lęku, że właśnie te istoty, bo one się boją, że tak, dokładnie, przed niebytem, że one po prostu nie będą miały szansy żyć.
Przed nie, przed nie, przed niebytem, no tak.
I ja robiłam na pewnym etapie, bo jak ja to zobaczyłam, ja to dłuższy czas badałam, bo dla mnie to było, no to było wiele lat temu, jak ja to zobaczyłam.
Tak.
Byłam bardzo zaskoczona taką, tak, że w ogóle coś takiego jest. Um, ale zaczęłam na przykład pytać źródło, jest, że są istoty, które nie są stworzone przez źródło, a czy one na przykład mają szansę wrócić do nieba, znaczy wrócić, pójść do nieba?
Tak, tak. Mhm.
Czy mają szansę? No bo każdy ma wybór, którą drogą idzie. Czy jeżeli taka istota by się zwróciła ku kierunku źródła, czy źródło, że tak powiem, przyjmie?
Jak najbardziej.
I wtedy źródło powiedziało, że jak najbardziej. Że źródło, mimo że to ciemne istoty je stworzyło,
Mhm.
to jeżeli dana istota serce otworzy na źródło, to źródło je przyjmie w niebie i jakby stworzy dla nich duszę.
No tak. Okej. Na tej zasadzie.
To jest na tej zasadzie. Dla...
No tak, bo oni też, jakaś świadomość ich stworzyła, tak? Te, te właśnie, więc one też są częścią tej świadomości tak naprawdę.
Tak. Tak, z wyższego punktu widzenia i tak.
Mhm.
No bo wszystko istnieje z energii źródła. Ale jako takiej cząstki duszy oni nie mają.
Dokładnie. To też może wynikać, że nie mają tej empatii w ogóle?
W dużej mierze tak. No bo oni są stworzeni z ciemnych energii.
Mhm.
I z dostępów właśnie istot, które miały możliwości tworzenia. I właśnie jedną z takich istot funkcjonalnych właśnie ja jestem. Dlatego na pierwotnej ziemi to, co mnie zrobili, to, co właśnie później z moją energią robili, to właśnie na moich później dostępach, na moich energiach też tworzyli.
Tak.
Bo moja energia jest energią twórczą i funkcjonalność. Dlatego oni, istoty, które mają dostępy i możliwości tworzenia struktur jakichś, dla nich to było bardzo ważne takie istoty albo ich energię zdobyć, albo żeby taka istota weszła z nimi w układy i dla nich zaczęła pracować.
Mhm. Mhm, tak.
Dlatego jak ja się dowiedziałam o tym, no bo to też była moja droga, gdzie szukałam, kim jestem, co robię.
No ja też właśnie, ja też tak szukam. <chuckles> No.
Tak, i, i właśnie jak się dowiedziałam właśnie, że jestem w grupie tych istot, gdzie ja tworzę, oczywiście na energiach źródła, to właśnie później się właśnie dowiedziałam, że tak naprawdę te istoty ciemne wyszukują takie istoty i szczególnie jeżeli taka istota nie chce wejść we współpracę z nimi, to bardzo gnębią takie istoty.
Tak. Mhm. Gnębią. Mhm.
Dlatego też wiem, że jakby um, nacelowanie to, że tak bardzo starają się mi uprzykrzać na, z tego poziomu, którego mogą, czyli ciała, to po prostu to robią.
Tak.
Bo szantaże już były, próby przekupstwa były i nic nie zadziałało.
Mhm. Masakra.
Ale to są właśnie nasze świadome wybory. A ja znowu jeszcze wyciągałam wszystkie moje energie, gdzie oni mieli,
Te cząstki swoje, tak? Energii?
tak, żeby nie mogli nam jakby używać jakichś moich cząstek energii właśnie do swoich planów.
Mhm.
I wtedy właśnie też się, między innymi właśnie dlatego tak mu się stan pogorszył, bo po tym właśnie jak wyciągnęłam te moje cząstki. Bo ja im wyciągnęłam moje energie, te, na których od wieków, od tysięcy lat tworzyli różne rzeczy.
A wy się wyda- Tak.
I wtedy właśnie mi przywalili. I wtedy właśnie kręgosłup mi poleciał.
No kurczę, trochę taka niebezpieczna zabawa, można powiedzieć, gra, nie?
Tak, tak, to jest niebezpieczne. Ale jak ja pytałam później źródło, dlaczego? Dlaczego tak się stało, że no jednak, że tak powiem, no uszkodzili mi ten, to ciało, tak?
Mhm.
Um, jedno, co pierwsze mi źródło od razu tłumaczyło, że to nie była kara. Żebym nigdy na to nie patrzyła z poziomu, że to była kara, że to by była iluzja i znowu kłamstwo. To nie była kara. Ale ze względu na to, że wszyscy ci, którzy byli na pierwotnej ziemi, kiedy doszło do tej inwazji, wygenerowaliśmy lęk i strach przed ciemnymi istotami.
Tak.
Teraz tutaj, e, zwłaszcza kiedy nasza świadomość bardzo wzrasta, niejako w mniejszym lub większym stopniu musimy się znowu zmierzyć z lękiem.
Też tak to czuję właśnie, że tu jest taki program lęku potężny. Ja nawet sama to po sobie widzę, że ja muszę, że ja muszę też to pokonać, nie?
Tak.
Że nawet jak umrę po tamtej stronie, też będę musiała się z tym zmierzyć, że to nie jest tylko tutaj, że również to tam będzie. I tego też się boję, nie?
Tak.
Bo też nie wiem jak...
Dlatego tutaj to, że to się tu teraz zadziało, e, ja teraz z perspektywy czasu widzę, że ja wiem, że to może wręcz absurdalnie brzmieć, ale tak jest.
Mhm.
Tak naprawdę ta choroba mnie wzmocniła na duchu.
Mhm.
Mimo tego bólu i cierpienia, że jest mi bardzo ciężko, że bardzo mnie boli, ale tak naprawdę mnie to wzmocniło na duchu.
Bo sam fakt, że cztery lata leżałam sparaliżowana
No właśnie, cztery lata.
i dzień w dzień łączyłam się ze źródłem i żaden lekarz nie dawał mi szans, że będę chodzić, nawet o kulach. A ja po czterech latach zaczęłam powoli chodzić o kulach.
No słyszałam, to oglądałam. Tak.
Niewielkie odległości, ale chodzę. Gdzie to po prostu według rezonansu jest niemożliwe. Więc to jest cud. Owszem, nie, mój stan nie jest jak sprawny człowiek, ale podług tego, co było, to i tak to jest już bardzo dużo.
Mhm.
Dlatego yy, wiem, bo wielokrotnie mi ktoś zadawał pytanie, no ale całkowicie cię Bóg nie, nie, nie uzdrowił. Mówię, dobrze, ale to też trzeba nauczyć się doceniać to, co się dostaje. Bo kiedy miałam taki, wiadomo, kiedy tak naprawdę ból mi dawał popalić, już tak płacząc po prostu z bólu, zadałam pytanie, dlaczego jakby tak jest, że tak całkowicie nie doszło jeszcze do uzdrowienia.
Mhm.
A źródło mi wtedy powiedziało, że to jest też tak, że łatwo jest wierzyć, kiedy masz zdrowe ciało i masz świetne życie. Ale dużo trudniej jest, kiedy coś się dzieje, kiedy masz problemy i to bardzo trudne.
Mhm.
Wtedy tak naprawdę się okazuje, jak silna jest twoja wiara. I im cięższe ktoś próby przechodzi,
No właśnie.
tym dopiero wtedy się okazuje, jaka jest kogoś wiara i zaufanie.
No tak, wiesz, chyba nie bez kozery jest takie powiedzenie, najkrótszą drogą do y, oświecenia, w cudzysłowie oczywiście, y, oświecenia jest cierpienie, nie? Więc to gdzieś tam jakieś swoje ma jakby korzenie tutaj pod tym kątem, że jednak to cierpienie też przynosi to zrozumienie później, nie?
Tak.
U człowieka, skąd to się bierze i, i dlaczego te wszystkie wydarzenia akurat w naszym życiu nastąpiły pod tym względem, nie?
Tak.
No trudne, trudne.
Dlatego widzisz, ja też widzę właśnie e, przez te lata, właśnie szukając też tych odpowiedzi, mam już zupełnie inne spojrzenie na to wszystko.
Mhm.
Po prostu kiedy jest mi bardzo ciężko, ja się zatapiam w miłości źródła. Nie wchodzę w pretensje do źródła, dlaczego mi to robisz, tylko zatapiam się w jego miłości i zaufaniu.
Mhm.
I to mi daje ukojenie.
No, niesamowite. Wiesz, może każdy ma taką drogę przed sobą, wiesz, każdy ma ten etap w swoim życiu, znaczy w życiu, jak nie w tym, to w następnym, bo to każdy jakby, no pewnie jakiś swój czas ma, nie, do tego, do tego zrozumienia.
Tak. Czas, a poza tym też przychodzi moment, w którym będzie musiał się zmierzyć ze swoimi największymi lękami.
Czas, no czas. <clears throat>
Tam, gdzie właśnie na czym upadł.
Mhm.
Tak jak my tam upadliśmy na tym bardzo potężnym lęku, właśnie kiedy była ta inwazja.
Mhm.
I to zaburzyło nasze połączenie ze źródłem. Więc teraz, żeby to odwrócić niejako, ten swój upadek, właśnie w trudnych sytuacjach życiowych trzeba umieć się podnieść i wejść, w, jakby odwrócić ten proces, wejść w zaufanie do źródła.
Tak. Mhm.
Całkowite. Nawet właśnie kiedy jest źle, nawet kiedy poprawy nie ma. Bo fajnie jest mieć zaufanie, kiedy dostajesz od razu prezent. Tak, już ci poprawiam.
No tak.
No to, to jest łatwo wtedy.
To jest takie logiczne, nie? No.
Ale kiedy jest trudno,
To jest takie proste. Tak.
to, to jest sztuką wtedy utrzymać właśnie to zaufanie. To jest to, czego my tam nie zrobiliśmy. Zachwiało to nami. Dlatego teraz jakby przerabiając to, tak naprawdę siebie uzdrawiamy i przechodząc te próby, stajemy się lepszą wersją samych siebie. Nasze połączenie ze źródłem staje się dużo mocniejsze. Przez to ciemnym istotom jest dużo trudniej później wpłynąć i zmanipulować taką istotę, bo ona już się nie daje.
Mhm. Ale wtedy oni wykorzystują bliskie nam istoty wokół nas.
Oczywiście, że tak.
Wtedy to robią.
Przecież u nas tak samo. Cała rodzina nie rozumie tego, co my robimy i są przeciwni.
Aha.
Czyli to tak mamy po prostu. Ci, co idą w tym kierunku, tak muszę to uznać, że tak jest po prostu.
Tak.
Nie, że to mi się tylko dzieje, tylko po prostu to spotyka wiele takich istot, które obrały taką drogę, jaką, no, że tak mogę powiedzieć, my obraliśmy, tak, tutaj.
Wiele. Tak, tak.
Bo wiemy, że, to, że ten świat jest inny niż nam się go przedstawia, tak.
Tak, dlatego, że ci ludzie są w programach, w schematach, podpięci pod egregory, gdzie są sterowani bardzo potężnie.
Tak, tak.
Więc jeżeli ktoś jakby zaczyna iść, że się odcina od tych podpięć, to cała tamta reszta, która jest podpięta, są takie impulsy płyną od egregorów, którzy wręcz nakłaniają, szturchają ich, że nie, nie, trzeba jego z powrotem docisnąć, że ma wrócić na swoje miejsce.
Tak, tak. Mhm. Mhm. Tak, do porządku tutaj przy... Mhm.
I wtedy właśnie mama, ciocia, siostra, brat, wszyscy zaczynają osaczać właśnie tą jednostkę, żeby poczuła się wykluczona, że jeżeli nie będziesz robić, co my chcemy, to będziesz zła.
Dokładnie. Tak, tak, tak. Dokładnie. O właśnie. Mhm.
Nie zaproszę cię na obiad, nie zaproszę cię na imieniny, albo jak cię zaproszę, to się nie odzywaj. Albo inaczej, jak zaczniesz robić to, co powinnaś, to wtedy będę cię kochać.
Albo tak właśnie. Albo też takie są szantaże, tak.
Bo też są takie rzeczy. Tak.
No, u mnie była sytuacja, że rodzice do mnie zaczęli dzwonić, że jak nie dam Janka do komunii, to państwo mi dzieci zabierze. Ja mówię, ale czy to jest karane w ogóle jakoś, nie wiem, sądownie takie rzeczy, że ktoś nie chce dać dziecka, do takich czynów nawet zaczęło dochodzić, nie? Mówię, po prostu porąbało tych ludzi już do reszty. Po prostu odbiło im wszystkim, nie?
No, to jest to. Mhm.
Do takiego stopnia, że są w stanie, bo byli w stanie mnie normalnie skamieniować, ukamieniować, nie? Co ja w ogóle za herezję, że tworzę nową religię.
Tak.
Ja mówię, jaką nową religię? Że, że chcę być wolną istotą? Ja żadnej religii nie tworzę. Chcę być wolna. I to wszystko, nie? Nie w ogóle. To jest nowa, nowa marka jakaś <laughs> powstała dla nich.
Mhm.
Już tak żartując sobie, nie? Żeby to tak jakąś złą energię nie poszło. Po prostu.
No bo oni są tak mocno w tych schematach, że to, co my robimy, to jest jak, nie wiem, jak jakaś choroba psychiczna, że trzeba ciebie uchronić przed tym, żebyś siebie nie zatraciła.
Tak, o właśnie. Mhm.
Oni taką wręcz misję czują.
Dokładnie. <laughs> Tak, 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 no. Misja niesamowita, ale albo jakiś program taki właśnie, albo są częścią tego programu, Paulina, jeszcze wiesz.
Też, też.
Wiesz, o co chodzi.
Ale tak naprawdę to, co się dzieje energetycznie, to tak naprawdę oni boją się, Bo wiedzą, że gdyby sami zaczęli to robić, to to też by ich spotkało.
Mhm. A to jest trudny proces, to jest bardzo trudna droga i powiem Ci, samotna to jest, to, to jest droga samotnika w, w własnym otoczeniu, po prostu.
Bardzo trudny. Tak. Tak.
Ja to, ja to już, o, tak.
Traci się przyjaciół, rodzinę, praktycznie wszystko.
Znaczy przyjaciół może nie wszystkich, nie? Ale no wiadomo, że tam jacyś przyjaciele zostają. Ja ze wszystkimi też przyjacielami o tym nie rozmawiam, ale mówię o najbliższej rodzinie.
Ale jeżeli jesteś szczera i zaczynasz mówić, to wielu ludzi odchodzi.
Przeważnie. Być może. Mhm. Tak, mogę powiedzieć, tej to w ogóle już ten odbiło do reszty, nie?
Tak.
W ogóle od religii odchodzi i w ogóle sobie wymyśliła, że nie chce ani dzieci chrzcić, ani po prostu do komunii ich posłać, bo, bo, bo po prostu twierdzi, że, że nie wiem, że to jest po prostu zło, tak?
Tak.
Jak wszyscy wierzą po prostu w tą religię od tysięcy lat, to jest tradycja w ogóle polska, katolicka, no nie, no po prostu tak.
Tak. No dobra, a co przed Jezusem było? No nie było przecież.
No ja mówiłam im to, też to tłumaczę, były inne religie, tych bogów już, już jest skatalogowanych, jak to naliczyłam, około trzech, trzech i pół tysiąca. To też im właśnie tłumaczyłam, to, to po prostu powiedzcie sobie, czyli ci ludzie, nie wiem, którzy nawet żyli w starożytnym, starożytnym po prostu Egipcie, co się z nimi stało, kiedy nie było tej religii katolickiej?
No.
Co to, to po prostu oni w kogo wierzyli? W, nie, nie wiem, w krasnoludki, tak? To była już zła religia, inna religia, przecież nawet, no teraz jest kilka religii na świecie.
To jest to, co powiedziałaś teraz, jest bardzo ciekawe i mało ludzi o tym wie.
Tak.
W Egipcie ci bogowie, którzy byli, to nie są mity.
Coś, tak.
To jest podawane jako mity.
Nie.
Ci bogowie, którzy byli, to są tak naprawdę istoty z pierwotnej ziemi, które przejęły ziemię.
Tak, to nam jest wciskane, tak.
Oni naprawdę tak wyglądali, to co jest podane w mitach. Tak właśnie wyglądaliśmy na pierwotnej ziemi. Właśnie to, to co jest film Bogowie Egiptu, co tam potrafią z formy ludzkiej przeistoczyć się w formę na przykład latającą,
Mhm. Tak.
czy taką, czy inną. Tam jest pięknie pokazane to przeistaczanie się, tam są pięknie pokazane ich funkcjonalności. To było tak, wszyscy, każdy z nas miał na właśnie na pierwotnej ziemi. I oni byli dużo wyżsi niż tu są ludzie i tacy byliśmy na pierwotnej ziemi.
Tak.
Byliśmy dużo wyżsi niż tutaj. I to są właśnie ci bogowie z Egiptu, to są istoty z pierwotnej ziemi, którzy przejęli pierwotną ziemię. Tylko oni tu się pokazali w formie właśnie swojej oryginalnej z pierwotnej ziemi,
Mhm.
I tu się ogłosili bogami. Jawnie.
Tak.
W Egipcie oni jawnie siebie pokazali tak, jak wyglądają. I lud uznał ich za bogów. Później przyszły inne czasy, zmieniły się religie, więc oni jakby się ukryli w ich te oryginalne formy, ale oni dalej tu swoje energie zsyłają i są pomiędzy ludźmi.
Tak, tak, oni to modyfikowali. Mhm. Ja wiem, że są, tak. Tu zarządzają zresztą cały czas, do dnia dzisiejszego jest zarządzanie nami, także po prostu tylko...
Oczywiście. Dokładnie. Tak, ale Egipt to jest dokładnie, to był etap, w którym oni się pokazali tacy, jacy są. I tam właśnie stworzyli religię, ogłaszając siebie bogami. I ludzie ich, oczywiście pod przymusem, zaakceptowali.
Mhm.
Bo mało kto pamięta, jaki tam był terror i przemoc. Że jeżeli ktoś nie chciał wykonać czegoś, to był nawet przez strażnika, strażnik miał prawo go nawet zabić.
Oczywiście, tak, tak. Tam, tam, tam była za byle co kara śmierci, tak, tak.
Nie było sądu nawet. Tak.
Na porządku dziennym to było, po prostu.
Tak.
Tam nawet się całe klany wybijało ludzi, nie, nie tylko jednego człowieka, ale cały klan.
Tak. Jeżeli ktoś sprzeciwił się lub coś zrobił wbrew bogom, nie było w ogóle dyskusji.
Mhm.
Dlatego oni mieli tak potężną władzę tam. I to właśnie warto też ludziom mówić, bo to właśnie pokazuje, jak potężne są te istoty. Ale to też pokazuje z poziomu duszy, jakimi my jesteśmy istotami, bo my też różne właśnie formy funkcjonalności mieliśmy na pierwotnej ziemi. I to też jest w nas, tylko nam zablokowano tego pamięć, żebyśmy nie przypomnieli sobie o swojej sile.
Tak, blokowana jest u nas.
I teraz mamy to odzyskać, teraz mamy sobie to przypomnieć i uwolnić się właśnie od swoich lęków, nie dać się znowu zmanipulować i powrócić, odbudować swoje połączenie ze źródłem. To jest najważniejsze.
Będziemy to robić, Paulina.
Dokładnie.
Dobrze, dobrze, bardzo Wam dziękuję za tą sesję. Widać, że ona była długa i pewnie też jesteście zmęczeni tutaj, bo to nie jest tak łatwe mówić tyle godzin. Także już Wam tutaj czasu nie będę zabierała.
Bardzo jestem wam wdzięczna.
Nie ma sprawy.
Naprawdę, bardzo jestem wdzięczna i bardzo się cieszę, że trafiłam do was tutaj. Naprawdę.
Mamy, mamy nadzieję, że udało nam się rozświetlić Ci te rzeczy, które chciałeś zrozumieć.
Ja mam takie pytanie, czy mogłabym opublikować ten początek sam, gdzie mówiliśmy właśnie o bogach Egiptu?
Tak.
O tym wstępie właśnie, jak oni właśnie to wszystko, tu jest właśnie, to wiesz, ten początek, co ja mówiłam.
Tak, ja, ja tak, tak, doskonale pamiętam. Jak najbardziej, Paulinko. Jeżeli to komuś pomoże i w jakiś sposób tam światło w tunelu, wiesz, rozjaśni dla jakiejś innej istoty czy grupy istot, no to jak najbardziej, to ja jestem za tym. To ja bardzo dziękuję. Całuję was, ściskam gorąco. I tobie, Paulinko, przede wszystkim zdrowia życzę, żeby jak, żebyś, wiesz, funkcjonowała jak najlepiej tutaj, tak, żeby to zdrowie dopisywało tobie i, i żebyś każdego dnia coraz zdrowsza była.
Oj, tak, tak przyjmuję.
Przymusisz, bo nie ma innej opcji tutaj.
<laughs>
Tak. Dobra, dobra, to trzymajcie się, pozdrawiam.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, pa.
No, pa.